Witajcie, drogie barany, nagrywam to czytanie trzynastego listopada. Natomiast niezależnie od tego, kiedy znaleźliście to wideo, ta wiadomość będzie z wami jakoś rezonować, ponieważ ta wiadomość jest ponadczasowa i sam fakt, że to wideo znalazło się w waszych proponowanych, oznacza, że w jakiś sposób rezo- rezonuje z waszą aktualną sytuacją. Będę dzisiaj używała dwóch talii po raz pierwszy, także jesteście moimi baranami eksperymentalnymi. Dowiedzmy się najpierw, jaka jest wasza aktualna energia, co się z wami dzieje. Najpierw, o! Najpierw użyję sobie standardowego tarota, a potem będziemy uściślać tarotem wiedźmy. Karta z waszą energią, która mi wyleciała, to ósemka buław. Może to oznaczać albo, że rzeczy dzieją się bardzo szybko i dynamicznie, czyli jesteście w jakimś wirze spraw, albo jesteście w bardzo intensywnej komunikacji z kimś. Jest duża wymiana wiadomości. Może to jest jakaś kłótnia, może to jest jakiś nowy początek. Dowiemy się za chwilę. Czego dotyczy ósemka buław? Czego dotyczy ósemka buław dla baranków? Rydwan. Kolejna karta mówiąca o, z jednej strony o prędkości również, ale z drugiej strony też o jakiejś przemianie, jakim, jakimś wchodzeniu w nowy cykl i o jakiejś karmie czasem mówi ta karta. Być może jesteście teraz w kontakcie z waszym mm, jakimś karmicznym, no, momencik, zobaczymy. Musimy tutaj chwilę pomyśleć, żeby nie rzucać słów na wiatr, ale może to oznaczać tak. Albo rzeczy bardzo przyspieszyły ostatnio, może zaczęliście nową pracę, może dostaliście awans. E, jakoś drastycznie się zmieniły okoliczności waszego życia, wydarzyło się dużo zmian naraz. Um, no i może mieć to związek z jakimś, z jakąś sprawiedliwością karmiczną. Może na przykład bardzo długo byliście w stagnacji, nie mieliście pracy. Um, no i teraz nadeszło wyrównanie. Praca się znalazła i to taka, że nie wiecie, w co ręce włożyć.
No, początki w nowej pracy to jest często trudny czas, adaptacja, zwłaszcza się, jak się przez jakiś czas nie pracowało. Czyli może to być adaptacja do nowego środowiska, jakaś wejście w jakiś zupełnie nowy cykl. Dobrze, dowiedzmy się tutaj więcej. O kurczę. Wypadły nam jednocześnie dwie karty. Ósemka mieczy i dziesiątka mieczy. Mm. Zamyka się jakiś trudny cykl. Mm. Ta szybkość, która nam tutaj wypadła na początku, to może dotyczyć też waszych myśli, tego, co się dzieje w waszej głowie. Um, możecie się czuć teraz bardzo zdezorientowani, um, w potrzasku. Możecie czuć, że jesteście w, po-, w potrzasku. Um, być może trudny cykl się jeszcze nie zakończył, ale na przykład zmierza w bardzo szybkim tempie ku końcowi. Ja tutaj wyczuwam taką energię wieży. Nie wiem, czy wieża wypadnie, ale to wygląda trochę tak, jakby od dłuższego czasu trwał trudny cykl i kiedy myśleliście, że już nie może być gorzej, nagle poleciała lawina, lawina jakichś długów karmicznych do regulacji. Przeszłość nagle wypełzła na powierzchnię. Wszystkie nie, niedokończone tematy was po prostu zalały. Mi się od razu przypomina ta scena z um, tego filmu, tej bajki Disneya o tym dzikusie. Boże, zapomniałam. Jezus Maria. Ta, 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 ta. Tarzan! Scena z Tarzana mi się przypomina, jak Jane ląduje taka rozpięta między dwoma drzewami i mówi, że już chyba nie może być gorzej i wtedy zaczyna padać deszcz. Okej, już wiem, dlaczego ta wiadomość się tutaj dla was pojawia. Jesteście w super trudnym miejscu. Myśleliście, że już nie może być gorzej i nagle się zrobiło super gorzej. Karty mówią tak, to wszystko przyspieszyło, żebyście mogli z pełnym impetem wjechać w nowy cykl. Wy nie macie tego świadomości. Nie wiecie, co się dzieje. Próbujecie to racjonalnie jakoś rozkminić, ale w tym momencie wasze myśli was paraliżują. Natłok spraw powoduje, że po prostu chcielibyście się zamknąć w domu, nie wychodzić z niego, wyłączyć tele- telefon, nie odpisywać na żadne maile, po prostu e, Chcielibyście by móc się na spokojnie zorientować, o co chodzi, ale tu nie wygląda na to, jakby myśli w tej sytuacji były waszymi sprzymierzeńcami. Być może jest dużo myśli typu dlaczego ja, dlaczego mi się tu to dzieje, przecież um, już i tak było źle. No jakby, no jak już jest, jak jest źle, to raczej się liczymy na to, że zaraz będzie lepiej, a nie, że zaraz będzie gorzej, więc możecie się czuć tutaj tacy e, oszukani, że tak się staram, próbuję, próbuję wejść w ten nowy cykl cały czas i tylko mi lecą, e, po prostu uderzają mnie cegły w głowę cały czas. Um, natomiast jest tutaj rydwan. I to jest tak. Rydwan mówi po pierwsze o tym, że wyrównuje wam się karma w tej chwili, co jest paradoksalnie pozytywną wiadomością, dlatego że jesteście w momencie, w którym została wam ostatnia prosta. I wszechświat pomaga wam jak najszybciej dojechać do tej ostatniej prostej i odczepić się trochę od tego, co się dzieje. Jakby nie prze- starać się za bardzo nie przeżywać tego, co się dzieje, nie traktować tego personalnie, tylko po prostu załatwić to i mieć to za sobą. I jak załatwicie to i będziecie mieli to za sobą, wtedy zaczyna się nowy cykl. Mm, ta karta też ma związek ze znakiem zodiaku rak, więc yy, może być tak też, że ta sytuacja w jakiś sposób wiąże się z osobą, której znak zodiaku to, to rak, ale z tym to różnie bywa. Natomiast mogę wam, przynajmniej na podstawie tego, co mówią karty, w miarę zagwarantować, że ten trudny etap się kończy, bo mamy tutaj dziesiątkę, która jest kartą zakończeń. I jakkolwiek dramatycznie ta karta by nie wyglądała, to jest pozytywna karta. Mm, nie wiem, czy to widzicie, ale ta osoba, która leży z dziesięcioma mieczami wbitymi w plecy, yy, trzyma, tak zwanie trzyma kciuki. To znaczy ona yy, wie, że ten koniec to nowy początek. Jakkolwiek to by nie brzmiało naciąganie, e, to jeżeli pojawia się dziesiątka, to jest to informacja, że koniec jest tuż, tuż. Mam na myśli koniec zmagań i koniec pewnego trudnego temat, tematu. Etapu, oczywiście. Dobra, weźmiemy sobie teraz moją nową talię. Um, talię wiedźmy. I zobaczymy, spróbujemy się przyjrzeć bliżej temu, co się tutaj dzieje. Um, czego dotyczy ósemka buław?
Hmm. No, poprosimy jedną kartę dla barana. Te karty są tak nowe, że jeszcze nie chcą się słuchać. Podobno karty tarota zawsze powinno się od kogoś dostać, ale to też jest ryzykowne, dlatego że one są wtedy... Przekazy ludowe mówią, że one są wtedy nasączone energią tej osoby. Więc ja nie wiem, czy one będą chciały coś mówić. O! Słuchajcie, ósemka buław została zupełnie inny dek. Tak? Inne karty. Ósemka buław została yy, wyjaśniona ósemką buław. Te karty są troszkę bezczelne. Ja myślę, że to jest potwierdzenie, że to się będzie działo szybko. Yy, że to jest krótki, może i bolesny, ale krótki strzał, kró- krótka jazda. Um, I porada dla Was. Właśnie działajcie szybko, zdecydowanie. Nie myślcie za dużo nad tym. Dobra. Co te karty powiedzą nam o rydwanie? Co to jest za karma? O, tu się jedna karta obróciła nam. Hmm. Paź kielichów. Hmm. To jest w ogóle fajna karta. Tutaj widzimy dziewczynę młodą, nastoletnią, może taką wchodzącą w wiek nastoletni, która stoi pośród rozszalałych fal oceanu, ale się uśmiecha i zupełnie mm, nie boi się tych fal. To jest karta takiej mm, trochę dziecięcej naiwności, y, robienia rzeczy po raz pierwszy, cieszenia się chwilą.
Być może yy, ta sytuacja ma was yy, trochę nauczyć doceniać rzeczy. Wiecie, jak to jest, nie? Nie doceniasz, dopóki czegoś nie stracisz. Um, może to jest takie yy, zaproszenie do tego, żeby zacząć cieszyć się. <laughs> Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Zbudujemy nasz dom na piasku. Dobra, wiecie, o co chodzi, nie? Żeby spróbować, to jest może wasza lekcja. Spróbujcie w tym bagnie znaleźć jakieś ładne trzciny. Znajdźcie coś, czym możecie się teraz cieszyć. Zawsze jest coś, czym można się cieszyć. Praktyka wdzięczności. Ta karta sugeruje Wam praktykę wdzięczności. Mogłabym ewentualnie nawiązać do takiej w tym standardowym, klasycznym, w tej klasycznej talii kart, której zwykle używam, czyli Rider Waite. Tam paź kielichów ma podobne znaczenie, ale ma też swo- swój cień i każda karta ma swój cień, no bo na tej widzimy naiwność, tak? Ona, ona stoi wśród tych fal ogromnych, tak jakby ich nie widziała, tak? No to jest niebezpieczne, tak jak dzieci nie rozumieją do końca niebezpieczeństwa, dopiero z wiekiem zaczynamy się przejmować i myśleć sobie, Boże, jak ja mogłam robić takie rzeczy kiedykolwiek. Um, więc to jest trochę cień tej karty, taka naiwność, więc być może wasze zachowania wcześniej były um, jakiś, nai- jakiś rodzaj naiwności, jakiś rodzaj lekkiej niedojrzałości emocjonalnej być może sprawił, że teraz wszystko wam się na głowę wali jednocześnie. Więc w ten sposób, bo ta karta wyjaśnia rydwan, który właśnie dotyczy tej karmy naszej, którą musimy sobie spłacać czasami. Więc może to jest karma właśnie za tego rodzaju myślenie, zachowania. Naiwność, impulsywność, niedojrzałość emocjonalna. Może jakaś nadzieja, że ktoś nas uratuje, że ktoś coś zrobi za nas i tak siedzimy i czekamy, a potem świat nas dogania i, i nagle budzimy się z ręką w nocniku, nie? Dobra. O co chodzi z ósemką mieczy? Gdzieś tutaj bijecie się ze swoimi myślami.
Stworzyliście sobie trochę więzienie z własnej, z własnych myśli, tak jak patrzę na tą kartę. Jakieś wasze przekonania na temat y, siebie albo na temat świata coś, was, coś wam utrudniają. Stawiają was w potrzasku. Jesteście w potrzasku stworzonych, stworzonym ze swojego sposobu myślenia o czymś. I czy te wiedźmie karty chcą nam tutaj coś jeszcze dodać do tego? O, kolejny paść. Tym razem paść monet, czy tam pentakli. Mm. Paść monet. To dotyczy, dotyczy jakichś kwestii materialnych. Mm. Ale z materialnych w sensie fizy- fizycznych. Niekoniecznie musi chodzić o pieniądze, może chodzić o też o zdrowie. Mm. Może coś w tym obszarze. Praca, zdrowie, pieniądze. Ym. Coś tu się zaczyna nowego. Na, na, tym, na tej karcie ona jakby zrywa tą monetę z drzewa, które... Czy może nie zrywa? Trochę wygląda, jakby ta moneta rosła na drzewie, które dopiero co kwitnie, czyli coś nowego kwitnie w waszym życiu. I może to coś jest tak nowe dla was, tak inne niż, niż wcześniej, że troszkę się za, zatrzasnęliście we własnej głowie. Um, bo nie wiecie, czy, nie wiecie, czy możecie się otworzyć w tej sytuacji. Nie wiecie, czy jesteście bezpieczni. Nie wiecie, czy... Jest tutaj dużo niepewności na temat zaczynania czegoś nowego. Może to jest ta nowa praca, o której mówiłam na początku. Um, stawianie pierwszych kroków. Zasadzanie, zasadzanie jakichś nowych ziaren. No to może nas napawać niepewnością i, i sprawiać, że dużo ruminujemy, zastanawiamy się, czy dobrze to zrobiłam, czy jak mnie ludzie ocenia, oceniają w nowym miejscu, albo jak idziemy pierwszy raz na siłownię, tak, no to patrzymy tylko na własne buty, bo boje, boimy się podnieść wzrok. Coś takiego. Zobaczmy sobie jeszcze, co się kończy. Bo wiemy, że wasze myśli mocno Zaprzątają jakieś nowe początki, ale coś się, coś się zaczyna, ale równocześnie coś się jeszcze nie skończyło. Dowiedzmy się najpierw, co się nie skończyło jeszcze, patrząc na dziesiątkę mieczy. Huh. Słuchajcie, mamy tutaj królową monet. Jakby jest... Ciekawe, mamy tutaj w ogóle same... Ko- Nie, jest mężczyzna, w... i... leży w dziesiątce mieczy, no i powiedzmy, że jest na rydwanie mężczyzna, ale wśród tych kart dominują zdecydowanie kobiety. Jest tutaj jakiś motyw mat- matki i córki, jakiejś naszej wewnętrznej, wewnętrznej nastolatki. Może jeszcze jesteśmy zależni. Może jest tutaj jakaś zależność. To nie musi być kobieta, to są energie, ale może jest jakaś zależność od energii um, kobiecej, silnej, stanowczej. Dobra, ja to widzę w ten sposób, że do niedawna jeszcze dążyliście do tego, żeby spełniać wymagania jakiejś silnej postaci kobiecej w waszym życiu, nawet na podświadomym poziomie. Um, no jakieś oczekiwania, chcę być dobrą córką, chcę być dobrą matką, chcę być taka, jak oczekuje ode mnie społeczeństwo. I nagle dotarło do mnie, że to w ogóle nie ma nic wspólnego z tym, czego ja chcę. Zaczęła, zaczęłam, zacząłam czuć, jakie są moje potrzeby. Zaczęłam się ze sobą kontaktować. Ze swoimi pragnieniami, ze swoimi fantazjami, które gdzieś tam wyrzuciłam na śmietnik dawno temu. I teraz odkopuję te śmieci stare. I widzę, że one nie mają za wiele wspólnego z tymi wymaganiami, które sobie narzuciłam, które sobie narzucałam, narzucałem do tej pory. I muszę zostawić to wszystko, co zbudowałam jako w dążeniu do tego, żeby stać się tą królową, która ma wszystko pod kontrolą, która wszystko wie, która jest bardzo stabilna, bardzo odpowiedzialna. I zorientowaliście się, że to nie jesteście do końca wy, że wy nie idziecie za tym, co, czego wy chcecie i Wchodzicie znowu w tą waszą młodszą, dziecięcą część, pytając się jej, kurde, ty, czego ty w sumie chcesz? Może to jest ważne, może ty masz coś ważnego do powiedzenia. Zaczynacie się kontaktować, stawiacie pierwsze kroki w swojej prawdzie i to jest w ogóle motyw, który się przewija non-stop w moich czytaniach. Stawianie pierwszych kroków w nowej prawdzie. Więc być może tutaj taki kolektyw się tworzy ludzi, którzy stawiają te pierwsze kroki. No jest trudno, jest trudno, nie wiadomo co się dzieje. Stare mury padły, rozsypały się, siedzimy w tych zgliszczach, patrzymy na to, co tutaj się dzieje, jak wygląda nasze życie i czujemy się znowu jak to dziecko. Um... Pierwszy raz robimy coś, co wynika z naszego autentycznego centrum, a nie z tego, co sobie narzucamy, co nam narzuca świat dookoła. Zakładaliśmy, że to będzie łatwiejsze, że jak już znajdziesz ten swój wewnętrzny głos i zaczniesz za nim podążać, to ocean, ocean się rozstąpi i przejrzysz, przejdziesz jak Mojżesz przez Morze Czerwone. No problem. A tutaj nagle wszystko nam się zwala na głowę naraz. Taki test. Taki test gruntu. Test waszego gruntu pod nogami. Czy jesteście w stanie utrzymać grunt pod nogami w tej nowej energii? Super trudne, no ale test nie może być za łatwy, zwłaszcza jak już jest się na tym etapie. To nie jest byle jaki etap. To jest zajebisty etap. W sensie mało kto tutaj dociera do tego punktu, żeby... Mało kto ma odwagę, żeby wrócić do siebie, spojrzeć na to, co jest, zobaczyć, że to nie ma za wiele wspólnego z tym, co ja chcę. I zacząć od nowa. To jest mega odważne. Także na maksa wam gratuluję, barany. Trzymam mocno za was kciuki. I już niedługo. Już niedługo nowe, piękne, wspaniałe życie. Do zobaczenia.